Czy łącka śliwowica zostanie zalegalizowana? Chcą tego zarówno mieszkańcy Łącka, rolnicy, jak i władze gminy. Z pomocą przychodzą im posłowie z Małopolskiego Klubu Parlamentarnego. Zmniejszenie akcyzy i wprowadzenie takich rozwiązań jak na Słowacji czy w Austrii, gdzie rolnicy są zwalniani z płacenia jej połowy, mogą być kluczowe. Wszyscy są zgodni, śliwowica powinna być legalna, ale czy są na to szanse? Sprawdzała Kamila Kuzar. Produkt regionalny, ale przygotowywany nielegalnie. Łącka śliwowica, choć wpisana na listę dóbr regionalnych, nie jest dopuszczana do sprzedaży, a jej produkcja tak naprawdę jest przestępstwem.
No niestety, przez wiele, wiele lat nie można było tego robić i do dzisiaj oficjalnie i formalnie produkować jej nie wolno, więc najwyższy czas, aby te pewne paradoksy zmienić.
Bo przed wojną łąccy gorzelnicy mogli legalnie pracować i sprzedawać swoje wyroby bez żadnego ryzyka, a powrót do tradycji dobrze wpłynąłby na rozwój gminy.
Byłby to dodatkowe źródło dochodu dla rolników i mieszkańców z terenu gminy Łącko.
Tutaj nie mają jakichś konkretnych zarobków. Teren jest górzysty, tylko nadaje się właśnie do uprawy śliw, owoców.
Dlatego szukają pomocy u parlamentarzystów.
Zwolnienie z, przynajmniej z części akcyzy, bo przy tej akcyzie, która dzisiaj jest, jest to nierealne. Wydaje się, że jest nadzieja na to, że sprawę uda się uzyskać.
Zalegalizowanie łąckiej, jak przekonują eksperci, przyniosłoby jeszcze inne korzyści.
Z tego powodu, że te są nieuregulowane przepisy, że to jest jakaś taka nie, niesamowita konspiracja wokół tego, dochodzi do psucia rynku. Już teraz sądzę, że znaczna część śliwowicy to jest śliwowica, która pewnie nie jest śliwowicą. I tej utraty dobrej opinii potem można latami nie odrobić.
Dlatego zmiana przepisów to dla Łącka sprawa paląca. Małopolscy parlamentarzyści obiecują, że pierwszych sygnałów tych zmian spodziewać się można za kilka miesięcy.